Hejka, hejka, witam was w kolejnym odcinku na kanale oraz w dzisiejszym odcinku, no w dzisiejszym odcinku pokażę wam Turcję na BlockStarPlanet, więc no, zapraszam was bardzo serdecznie na odcineczek. Okej, więc jesteśmy sobie już właśnie w Nexusie oraz tak oto się prezentuje Nexus. Powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie i no, ogólnie też zostały tutaj dodane nowe, stare zwierzaki oczywiście oraz tutaj macie tutaj tak pokazane, jak one wyglądają. Więc teraz sobie oczywiście przechodzimy do wiadomości, więc pyk oraz tutaj mamy witaj w Turcji. Więc sobie tutaj na to kliknęliśmy oraz tutaj mamy witaj w Turcji. Więc tak, ogólnie teraz możecie sobie zatrzymać filmik oraz jak zwykle sobie przeczytać tą całą wiadomość, ponieważ ja już tą wcześniej właśnie czytałam. Oraz no, więc my sobie właśnie sobie troszeczkę pozwiedzamy ten Nexus oraz tutaj wydaje mi się, że tutaj będzie właśnie ten jakby ta aleja sklepowa i no, tutaj ogólnie mamy takie nowe klocki, które zostaną pewnie później dodane, a i w ogóle jeszcze tutaj będziemy mieli pewnie coś nowego w tworzeniu, więc pyk. Oraz tutaj mamy nową półkę. Właśnie klocek turecka półka, więc sobie to od razu stworzymy oraz sobie zobaczymy to właśnie, przetestujemy później i no, więc tutaj mamy te właśnie nowe klocki, które pewnie później do, zostaną dodane. Tutaj mamy właśnie taką jakby mini wystawę klocków, którą możemy tak jakby zobaczyć i tak o, no więc powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie i no. Sobie jeszcze zanim przetestujemy ten klocek, to sobie wejdziemy do świata V I P oraz pokażę wam, jak on mniej więcej wygląda, więc no, sobie tutaj wchodzimy tylko gdzie on jest. Więc po chwili szukania ogólnie zorientowałam się, że świat V I P jest tutaj właśnie do góry, więc pyk oraz jest on tutaj właśnie w balonie. Więc no, sobie właśnie zobaczymy, jak on wygląda, więc jak na razie tutaj widzę, to jesteśmy sobie właśnie na takim jakby balonie, okej, oraz tam jest dalej i jakby, jakby co, jakby, oj. I teraz właśnie nie wiem, czy ten, czy mam iść właśnie? Iść właśnie do góry, na dół, nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale okej, tutaj widzę, że to są też również inne balony, więc no, o tutaj pozdrawiam widza bardzo serdecznie. I, i no, tutaj niechcący spadłam. Okej. Szczerze nie rozumiem, co się tutaj przed chwilą stało, ale sobie jeszcze raz wejdziemy do tego świata V I P. Jesteśmy sobie w świecie V I P oraz tutaj z ciekawości sobie spadnę, ponieważ czemu nie? A, o! Okej, czyli tutaj od razu jak się tak jakby nisko spadnie, tak o, to tutaj i no, to się od razu ginie, więc powiem wam, że no ciekawe, ciekawe, ale dobra. Tak się oto prezentował świat V I P oraz teraz sobie przechodzimy do testowania tego naszego nowego klocka. Okej, więc jesteśmy sobie już tutaj właśnie w budowaniu oraz tak się oto prezentuje ten nowy klocek, więc no. I szczerze nie wiem, co mam tutaj powiedzieć, więc no. Więc tak się on oto prezentował.
No więc wał.
To by było już właśnie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcineczek wam się spodobał. Taki króciutki, przepraszam was, że taki krótki, ale naprawdę chciałam wam wszystko pokazać, co tutaj jest właśnie nowe i no. Więc to by było już właśnie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało i no, więc papatki, bajo, życzę wam miłego dnia, wieczora, nocy.